Od 5 lat przychodziłam tu co tydzień. Na ten sam cmentarz, tą samą aleją, z tym samym bólem, który nigdy nie słabł. Wszyscy mówili, że czas leczy rany. Nieprawda. Czas tylko uczy człowieka, jak z nimi żyć. Mój syn zginął w wypadku samochodowym. Miał 28 lat, całe życie przed sobą. Był moim jedynym dzieckiem, jedynym powodem, dla którego cokolwiek miało sens. Od tamtej chwili cisza stała się moim domem. Z zewnątrz wyglądałam jak kobieta, która ma wszystko. Ludzie mówili milionerka, bizneswoman, kobieta sukcesu. Ale pod tą warstwą elegancji, pod płaszczem i kapeluszem, kryła się matka, która nie potrafiła pogodzić się z pustym miejscem przy stole. Tego dnia niebo było ciężkie, jakby też chciało płakać. W dłoniach niosłam świeże kwiaty i znicz, który palił się dłużej niż wszystkie inne. Kiedy zbliżyłam się do grobu, zauważyłam coś, co sprawiło, że serce zamarło mi w piersi. Ktoś tam był. Młoda kobieta, może 30 lat. Klęczała przy marmurowym nagrobku, trzymając w dłoniach mały bukiet polnych kwiatów. Obok niej chłopiec, najwyżej czteroletni, układał na kamieniu zabawkowy samochodzik. Na początku pomyślałam, że się pomylili, że to jakiś przypadek, ale wtedy usłyszałam jej głos, cichy, łamiący się, pełen tęsknoty. Tęsknimy za tobą, Piotrze. Codziennie, wiesz? To imię przecięło powietrze jak nóż. To było jego imię. Mój świat na chwilę przestał istnieć. Stanęłam jak wryta. Chłopiec spojrzał w moją stronę, uśmiechnął się delikatnie i przez moment zobaczyłam w nim mojego syna. Te same oczy, ten sam uśmiech. Kobieta podniosła wzrok. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, zobaczyłam w jej oczach strach. Nie był to zwykły lęk przed obcą kobietą. To był lęk kogoś, kto ukrywa prawdę. Zrobiłam krok w jej stronę, powoli, ostrożnie, jakby każdy ruch mógł coś zniszczyć. Przepraszam, powiedziałam cicho. Kogo pani tu odwiedza? Milczała przez chwilę, a potem wyszeptała. Tego samego człowieka, co pani. Przez chwilę żadna z nas się nie odzywała. Tylko wiatr przemykał między drzewami, a znicz przy grobie zasyczał od podmuchu. Patrzyłyśmy na siebie w milczeniu. Ja, zaskoczona i zagubiona, ona, blada, jakby właśnie popełniła coś złego. Zrobiłam krok bliżej. Znała pani mojego syna? Zapytałam cicho. Kobieta spuściła wzrok. Jej dłonie drżały, jakby wahała się, czy w ogóle powinna coś mówić. Tak, odpowiedziała w końcu, ledwie słyszalnie. Znałam. Bardzo dobrze.
W jej głosie była czułość, której nie potrafiłam nie zauważyć. Zanim jednak zdążyłam zapytać więcej, chłopiec pociągnął ją za rękaw. Mamo, możemy już iść? Zapytał, patrząc na mnie z lekkim uśmiechem. To jedno słowo uderzyło mnie mocniej niż wszystko, co usłyszałam do tej pory. Mamo. Zrobiło mi się duszno. Kobieta przykucnęła przy chłopcu i pogładziła go po włosach. Jeszcze chwilkę, skarbie, powiedziała łagodnie. Potem wstała, spojrzała mi prosto w oczy i dodała. Nie powinnam tu być. Dlaczego? Zapytałam. Bo ten grób to także część mojego życia, a może raczej mojego błędu. Te słowa zawisły w powietrzu. Widziałam, że walczy sama ze sobą, że każda sylaba kosztuje ją wysiłek. Proszę, niech pani nic nie myśli. Ja nie przyszłam prosić. Chciałam tylko, żeby on wiedział, że pamiętamy. Głos jej się załamał. Chciałam coś powiedzieć, ale nie potrafiłam. Patrzyłam na chłopca, który układał kamyczki na płycie, skupiony, jakby bawił się z kimś, kogo naprawdę zna. W pewnej chwili powiedział coś, co sprawiło, że zabrakło mi tchu. Mamusiu, czy tatuś słyszy, jak do niego mówię? Ona uśmiechnęła się przez łzy. Na pewno słyszy, kochanie. Odwróciłam wzrok. Czułam, że świat wokół mnie powoli przestaje być tym, który znałam. Wszystko zaczynało układać się w obraz, którego nie chciałam zobaczyć. Kiedy kobieta wzięła dziecko za rękę i chciała odejść, zawołałam za nią: Proszę, niech pani zaczeka. Kim pani? Kim pani właściwie jest? Zatrzymała się. Stała przez moment nieruchomo, jakby rozważała, czy w ogóle powinna odpowiadać. Potem odwróciła się powoli, z oczami pełnymi łez. Jestem kimś, kto wciąż kocha tego samego człowieka, co pani. Te słowa nie dawały mi spokoju. Wracały jak echo, gdy stałam przy grobie jeszcze długo po tym, jak odeszła. Kto wciąż kocha tego samego człowieka, co pani? Wiedziałam, że coś za tym stoi. Wiedziałam też, że muszę ją odnaleźć. Zajęło mi to 2 dni. Zapytałam w kwiaciarni obok cmentarza, w małym sklepie przy bramie. Tak ta kobieta tu bywa. Z małym chłopcem, bardzo grzeczny. Mówią, że mieszkają na osiedlu za lasem. Pojechałam tam, nie wiem po co. Może po odpowiedź, a może po spokój. Dom był skromny, z drewnianym płotem i zardzewiałą furtką. Kiedy zapukałam, drzwi otworzyła ta sama kobieta. W jej oczach było zdumienie, ale i rezygnacja. Jakby spodziewała się, że prędzej czy później to nastąpi. Pani przyszła, wyszeptała. Tak, musimy porozmawiać. Wpuściła mnie do środka. W kuchni pachniało herbatą i świeżym ciastem. Na stole leżał dziecięcy rysunek. Kobieta, mężczyzna i chłopiec trzymający ich za ręce. Podpis. Ja i mama z tatą w niebie.
Serce mi ścisnęło. Nie mogłam oderwać wzroku od tego kartonu, od krzywych liter i nieporadnych serduszek. Jak ma na imię? Zapytałam cicho. Michaś, uśmiechnęła się smutno. Nie ma 4 lata, a jego ojciec? Nie odpowiedziała od razu. Usiadła naprzeciw mnie, dłonie splecione, wzrok wbity w blat stołu. Pani syn? Powiedziała w końcu. Piotr świat zawirował. Przez chwilę nie potrafiłam oddychać. Nie krzyczałam, nie płakałam. Po prostu siedziałam, czując, jak moje serce powoli pęka, ale nie z bólu. Raczej z nagłego zrozumienia. Dlaczego? Wyszeptałam. Dlaczego mi o tym nie powiedział? Bał się. Wiedział, że pani go nie zaakceptuje. Że mnie nie zaakceptuje. Że będę dla pani kolejną kobietą, która coś chce. A chciała pani? Zapytałam z goryczą, której nie potrafiłam ukryć. Podniosła głowę. Chciałam tylko, żeby on był szczęśliwy. Nic więcej. Chłopiec wbiegł wtedy do kuchni z pluszowym misiem w ręku. Mamusiu, a ta pani to kto? Zapytał. Ewa spojrzała na mnie, a potem na niego. To ktoś, kogo tatuś bardzo kochał. Nie potrafiłam odpowiedzieć. Tylko się uśmiechnęłam przez łzy, bo w jego oczach widziałam wszystko. Mój syn żył tam dalej. W spojrzeniu małego chłopca, który nie wiedział jeszcze, że właśnie poznał swoją babcię. Nie pamiętam, jak wróciłam do domu tamtego dnia. W głowie miałam tylko jego oczy. Te małe, błyszczące oczy chłopca, w których widziałam całego mojego syna. Jakby los po latach żałoby oddał mi cząstkę tego, co zabrał. Przez kolejne dni nie mogłam przestać o nich myśleć. O Ewie, która żyła skromnie, ale z godnością. O Michasiu, który mówił o swoim tacie tak, jakby codziennie z nim rozmawiał. A przede wszystkim o sobie. O tym, że przez 5 lat byłam więźniem swojego żalu. Pewnego poranka spakowałam do koszyka świeże kwiaty, 3 znicze i pojechałam znów na cmentarz. Nie sama. Ewa i Michaś czekali na mnie przy bramie. Nie musiałyśmy wiele mówić. Wystarczył jeden uśmiech, jedno skinienie głowy. Szłyśmy razem w ciszy. Dziecko trzymało mnie za rękę, a jego mała dłoń była jak most między przeszłością a przyszłością. Kiedy doszliśmy do grobu, Michaś od razu położył swój samochodzik na kamieniu. Dzień dobry, tatusiu, powiedział cicho, jakby to był najzwyklejszy dzień na świecie. Ewa zapaliła świeczkę, ja postawiłam obok dwie kolejne. 3 płomyki drżały na wietrze. Jeden za niego, drugi za nią, trzeci za chłopca, który nie znał swojego ojca, ale nosił jego serce. Stałyśmy obok siebie długo, bez słów. Wreszcie Ewa odezwała się pierwsza. Myślałam, że pani mnie znienawidzi, a ja myślałam, że już nikogo nie potrafię pokochać, odpowiedziałam spokojnie.
Spojrzała na mnie z wdzięcznością. Nie było między nami już podziału. Żadnych ról, żadnego bogata i biedna. Ta z miasta i ta z przedmieścia. Byłyśmy po prostu dwiema kobietami, które kochały tego samego człowieka i nauczyły się z tej miłości nie uciekać. Michaś podniósł głowę i spojrzał na mnie. Babciu, a ty też myślisz, że tatuś nas widzi? Serce mi zadrżało, ale tym razem nie z bólu. Uklękłam obok niego, pogłaskałam po włosach. Wierzę, że tak, kochanie, i myślę, że się uśmiecha. Złapał mnie za szyję i przytulił mocno. Tak po prostu, bez wstydu, bez pytania. Ciepło jego ramion było jak światło po długiej nocy. Kiedy odchodziliśmy, obejrzałam się jeszcze raz. Trzy płomyki tańczyły cicho na wietrze. I po raz pierwszy od 5 lat nie czułam pustki. Czułam życie. Czasem nie trzeba wielkich słów, żeby zrozumieć, jak bardzo kogoś brakowało. Wystarczy jeden płomień, jedno imię, jedno spojrzenie dziecka, które przypomina, że miłość nie kończy się na cmentarzu. W tych dniach, gdy coraz częściej wracamy myślami do tych, których już z nami nie ma, warto nie tylko zapalić znicz, ale też wybaczyć. Sobie i innym. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, zatrzymaj się dziś na chwilę. Pomyśl o kimś, kogo wciąż nosisz w pamięci. Dziękuję, że wysłuchałeś do końca.